Witajcie kochani, Artur Gliwa, kolejny odcinek vloga Grupy Zdunek. Grupa Zdunek to samochody, samochody nowe, ale oczywiście nie tylko. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, że Grupa Zdunek wypuszcza rocznie około 1200 samochodów używanych na rynek. Samochody używane to bardzo unikalny temat, to temat rzeka. Wracamy do niego dzisiaj. Zobaczcie, co będzie się działo. Witajcie w nowym salonie przy ulicy Miałki Szlak. To jest nowy salon samochodów używanych. Dzisiaj o tym temacie opowiemy Wam troszeczkę więcej. Jak dobrze wiecie, znalezienie idealnego samochodu używanego to bardzo długie poszukiwania. Każdy z tych samochodów jest inny, każdy ma inny kolor, inne wyposażenie, innego poprzedniego właściciela, inny rocznik czy przebieg. Jak to zrobić bezpiecznie w ten sposób, żeby nie wbić się na minę? Na pewno będę Wam polecał, żeby zakupy aut używanych robić w autoryzowanych stacjach, takich jak na przykład Grupa Zdunek. Skupmy się na jakimś przykładzie. Piękny Renault Arkana, samochód używany, samochód do sprzedaży, samochód w naszej flocie. Trochę więcej porad na temat, jak kupić używany samochód bezpiecznie, co sprawdzać, na co zwracać uwagę. Opowie Wam nasz dzisiejszy gość, pan Dawid Uszaruk, właściciel firmy Auto Pomoc Przed Zakupem. Posłuchajcie go. Duże doświadczenie, ogromna wiedza, milion sprawdzonych samochodów. Patrzcie, co będzie się działo.
Witam Was serdecznie, Dawid Uszaruk z tej strony. Od 12 lat jestem mechanikiem, od 7 lat profesjonalnie pomagam Wam kupować samochody i sprawdzam przed zakupem. Przez ten czas zauważyłem, że popełniacie bardzo dużo błędów. Pierwszym, najważniejszym jest to, że wpłacacie zadatek na samochód, którego jeszcze nie widzieliście. Drugi to emocje, które towarzyszą Wam podczas zakupu. Nie podejmujecie świadomej decyzji, czy to auto jest dobre, czy jest dla Was, czy technicznie spełnia wymagania, tylko czy jest ładne. Kolejnym błędem jest to, że źle wybieracie silnik. Diesel nie nadaje się do tego, żeby jeździć 5 km dziennie po mieście. Rzeczy, które ja sprawdzam przed zakupem, tak jak ja Wam pomagam, to przede wszystkim oceniam pracę silnika, on zawsze musi być zimny. Oceniam Wam samochód pod względem, czy jest on powypadkowy. Oceniam Wam samochód pod tym względem, czy technicznie działają hamulce, zawieszenie, czy są jakieś wycieki, czy korozja od spodu. Zawsze wykonujemy jazdę próbną, a dzisiaj postaram się Wam pokazać, jak możecie sami wstępnie zweryfikować, czy auto jest powypadkowe. Dobrze, zacznijmy od otwarcia maski.
Po otwarciu pierwsze, co możemy zobaczyć, nie w każdym samochodzie tak samo, ale na pewno na lampach możemy znaleźć datę produkcji. Nie powinny one się różnić kilkoma miesiącami, maksymalnie miesiącem. Oprócz tego daty możemy znaleźć również na innych częściach osprzętu silnika. W tym przypadku możemy znaleźć na wiązce, nawet w kilku miejscach. Mamy również na łapie silnika datę. Mamy tutaj na układzie wtryskowym naklejkę z datą. Również takie ważne rzeczy to przede wszystkim odkręcane elementy, błotniki, maska w kilku miejscach. Oprócz tego, jak otworzymy sobie drzwi, również zauważymy, że drzwi są zamocowane na zawiasach, które są przykręcone do samochodu. Błotnik również od środka ma śrubę, którą możemy zauważyć, że jeżeli ona byłaby odkręcana, byłby tutaj ślad, byłaby gdzieś tutaj zadrapania, które świadczyłyby o tym, że był ten błotnik demontowany, wymieniany, bo wiadomo, nie zawsze czujnik lakieru nam powie, czy auto jest powypadkowe, bo możemy wstawić inny element nowy i go polakierować i tam również wartość będzie taka, jak powinna być. Idąc tym tropem myślowym, również te śruby też można pomalować, dlatego jeżeli korzystamy z miernika lakieru, musimy wiedzieć też, w których miejscach mierzymy. Takie elementy zewnętrzne jak drzwi są dla nas mniej ważne przy ocenie powypadkowości. Ważniejszym elementem dla nas jest pomiar wnęk, żebyśmy mogli dowiedzieć się, czy auto na przykład nie było mocno uderzone, nie było tutaj prostowane, czy tutaj nie ma szpachli, czy ten próg, błotnik lub dach nie był gdzieś wycięty i wstawiony. Możemy to również zobaczyć, jak otworzymy bagażnik. Znajdziemy tutaj miejsca, gdzie błotnik jest oryginalnie zamocowany. Zazwyczaj, nie zawsze, te miejsca z dwóch stron są identyczne. Widzimy tutaj zgrzewy. Jeżeli ten element był wymieniony, to tutaj będzie troszeczkę inaczej. Nie da się odwzorować tego idealnie, chociaż znam specjalistów, którzy też tak zrobili, że nie zauważyłem. Również oprócz tego tutaj mamy oryginalną mastykę, którą ciężko jest położyć identycznie tak samo dwa razy.
To nie jest koniec sprawdzania powypadkowości, bo wiadomo, oględziny podwozia są również bardzo ważne, ale taka ocena da Ci już wstępnie pogląd na to, czy któryś element był demontowany, wymieniany lub lakierowany, bo lakiernik również jak kończy lakierować, gdzieś tutaj musi zostawić ślad po sobie. Pamiętajcie, że najważniejszą częścią Waszego samochodu jest serce, czyli silnik. Dobrze go wybierajcie. Zapraszam Was serdecznie na darmową konsultację. Pomogę Wam wybrać odpowiedni dla Ciebie samochód.
Kochani, jak wspominaliśmy na początku, wybór auta używanego to bardzo trudna decyzja. Dobrze, że są tacy ludzie jak Dawid. Dawid Wam pokrótce przedstawił to, jak działa, to, jak sprawdza te samochody. Oczywiście po więcej szczegółów zapraszamy już do Dawida. Autopomoc przed zakupem. My dziękujemy pięknie Wam za dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie, że najlepsze samochody używane są w grupie Zdunek. Subskrybujcie nasz kanał i do zobaczyska. Dzięki, Dawid.
Dziękuję bardzo.